Nazywam się Dorota Błażewicz i urodziłam się we Wrocławiu w sześćdziesiątym dziewiątym roku. Gdy wybuchł stan wojenny, byłam w podstawówce, w szóstej klasie. Moi, moi rodzice byli już wcześniej zaangażowani w działalność Solidarności. Brali udział w całym festiwalu Solidarności. Tato jako robotnik, moja mama pracowała w Instytucie Kształcenia Nauczycieli i tam działała w Solidarności, a nasza rodzina w ogóle ma takie tradycje niepodległościowe. Dla nas nie było zaskoczeniem, że rodzice są zaangażowani w taką walkę o niepodległość, będąc w Solidarności, a potem, gdy wybuchł stan wojenny, rodzice od razu podjęli działania, których nie, nie ukrywali przed nami, tak? Bo ja, bo jak tylko wybuchł stan wojenny, to ja pamiętam, jak z bratem wróciliśmy z sanek z samego rana, bo taki był piękny, słoneczny dzień i rodzice od razu powiedzieli, że teleranka nie ma, bo jest stan wojenny i nic nie ma w telewizji, a, i oni się udali, do, do, żeby chcieli się pokontaktować z, z ludźmi z Solidarności, co dalej. Ja pamiętam, jak dukaliśmy, czyli były takie ulotki, czy jakieś pierwsze ulotki, pierwsza taka prasa podziemna, która była po prostu bardzo fatalnej jakości, bo to było odbijane na maszynie i tam już któraś egzemplarz, to co dosłownie co któraś literka i myśmy dopisywali żmudnie poszczególne litery. Czasami naprawdę było trudno się domyśleć, zwłaszcza mi dziecku, bo być może dorosłej osobie to łatwiej. Tato kontaktował się z wieloma osobami. Pamiętam taki czas na początku stanu wojennego, że w każdym pomieszczeniu po prostu był ktoś, kto przyszedł się skontaktować z tatą i w łazience był ktoś i tato też do mnie, do pokoju, gdzie w łóżku leżałam chora, też, też kogoś przyjmował. No ja jako najstarsza to najwięcej byłam angażowana i nasza babcia po prostu, jak byliśmy jako pomocnicy drukarza, pomagaliśmy, tak? Ja często odbierałam druk, liczyłam ryzy, też zajmowałam się kolportażem, czasami z tatą gdzieś tak na akcję szłam. Drukarnia szła pełną parą, tak? Czasami całe mieszkanie było zasłane na przykład okładkami książek, nie? Czy na bojlerze w łazience zawsze się suszyła jakaś bibuła. Więc myśmy wiedzieli, że nikogo nie możemy zapraszać. Drukowaliśmy też w domu Solidarność Walczącą na, na zlecenie Walczącej. Jak tylko Solidarność powstała, to tato się w Solidarność zaangażował i jakby najbliższa mu była Solidarność Walcząca, tak?
Jako też taki ruch niepodległościowy, tak? No i, i wiem, że był, że tato znał osobiście Kornela Morawieckiego. To Kornel był też na, na pogrzebie taty. Mieliśmy dużo szczęścia, że, że mimo tak bardzo intensywnej pracy i kontaktów wielu, to że to tak późno, bo dopiero w osiemdziesiątym siódmym roku pierwsza rewizja była. I wtedy aresztowali rodziców, bo mama nie pozwoliła jakby mm, robić rewizji, bo przyszło dwóch esbeków i, i oni po prostu, roz-, mama ich zagadywała u chłopaków mojego brat, moich braci w pokoju, gdzie było najczyściej, w sensie nie było bibuły, tam najmniej było. I jak ja się zorientowałam, bo mnie nie było w domu, jak oni przyszli, i ja przyszłam, to się zorientowałam, że chyba są esbecy w domu. Wynosiłam rzeczy, prawda, wynosiłam do ogrodu. Udało mi się sporo wynieść, zawiadomić sąsiadów. Yy, nawet tatę zawiadomiłam, jak przyszedł. Yy, także jeszcze też on, zanim wszedł do domu, to poszedł tam torbę, opróżnił. No i dopiero przyszedł do domu i tam jak oni weszli do tego pokoju, z którego ja naprawdę stertę rzeczy wyniosłam, no i zaczęli robić taką, no to w ogóle wezwali posiłki, bo to było dwóch gości. Wezwali posiłki, żeby drugi samochód przyjechał. No i tam to oni, nie wiem, do dwunastej w nocy siedzieli u nas i, i, no i wtedy zabrali rodziców. Dla mnie Solidarność Walcząca, jakby z, i z tamtych czasów i, i teraz, to mm, bo jeszcze, jeszcze jedną osobę też tak blisko znałam, Zosię Szutrak z Solidarności Walczącej. Ona też była bardzo związana z Solidarnością Walczącą i z, jakby z tą ideą, że tam jakby od niej tak najwięcej wiem o Solidarności Walczącej, jako takim miejscu, gdzie się jakby dba o człowieka, o każdego i jakby takim największym takim sprawdzianem tego też było, jak już się skończył stan wojenny, że Kornel starał się pamiętać o wszystkich, tak, żeby mimo że się część ludzi rozpierzchła, ludzie w różnych sytuacjach się znaleźli, to starał się pamię- pamiętać, żeby pamiętać o, o ludziach, nie? Ważna jest idea wolności, szacunku do człowieka, nie? Że to, że o to chodzi, nie? O tą godność ludzką, nie? Kornel Morawiecki no, dla mnie no, taką na pewno nie, nietuzinkową osobą był, która, która bardzo ideową, nie myślał o, nie, myślę, że nie było dla niego ważne, co tam inni e, mówią, czy myślą, czy takie dobra materialne, tylko e, miał swoją ideę i, i starał się zarazić innych ludzi i potrafił, tak, pociągnąć za sobą ludzi też takich nieprzeciętnych, tak? Takie pojedyncze osoby, jednostki potrafiły bardzo dużo zrobić. Przywódca, taki przywódca, tak? Przywódca jednocześnie był osobą skromną.